Ona przyszła jak prawda, co w oczy nie boi się bić. Nie koloryzuje mi świata, tylko mówi masz żyć. Nawet gdy brakuje siły i wszystko leci na łeb, ona stoi obok jak skała, choć dobrze wie, jaki jestem. I kiedy inni uciekają, bo życie przestaje być grą, ona trzyma mnie za rękę, jakby mówiła idź, bo warto. Poznałem ją w dniu, gdy sam się w sobie gubiłem. Za dużo dymu w głowie, za dużo słów, których nie mówiłem. Ona patrzyła tak, jakby widziała mnie lepiej niż ja, jakby znała moje rany, zanim zdążyłem jej je pokazać. Nie chciała bajek ani planów, które brzmią zbyt pięknie, bo życie jest brudne, realne i czasem boli konkretnie. A ona mówiła: nie udawaj, będę tu, jak jesteś prawdziwy. I pierwszy raz poczułem, że ktoś widzi we mnie więcej niż tryby. Ona przyszła jak prawda, co w oczy nie boi się bić. Nie koloryzuje mi świata, tylko mówi masz żyć. Nawet gdy brakuje siły i wszystko leci na łeb, ona stoi obok jak skała, choć dobrze wie, jaki jestem. I kiedy inni uciekają, bo życie przestaje być grą, ona trzyma mnie za rękę, jakby mówiła idź, bo warto. Bywa, że nocą pękam, bo cisza jest cięższa niż krzyk. A wtedy ona przychodzi i mówi: nie musisz być silny dziś. Nie stawia mnie wyżej, nie robi ze mnie bohatera. Raczej uczy mnie, że warto żyć, nawet gdy ziemia ucieka spod zera. I kiedy świat mnie męczy, a ludzie potrafią być zimni jak stal, ona odpina z barków ciężary, które nosiłem od lat. Nie proszę o wiele, wystarczy, że jest i że wierzy, bo taka dziewczyna to prawda, której nie kupisz i nie zmierzysz. Ona przyszła jak prawda, co w oczy nie boi się bić. Nie koloryzuje mi świata, tylko mówi masz żyć. Nawet gdy brakuje siły i wszystko leci na łeb, ona stoi obok jak skała, choć dobrze wie, jaki jestem. I kiedy inni uciekają, bo życie przestaje być grą, ona trzyma mnie za rękę, jakby mówiła idź. Ona przyszła jak prawda, co w oczy nie boi się bić. Nie koloryzuje mi świata, tylko mówi masz żyć. Nawet gdy brakuje siły i wszystko leci na łeb, ona stoi obok jak skała, choć dobrze wie, jaki jestem. I kiedy inni uciekają, bo życie przestaje być grą, ona trzyma mnie za rękę, jakby mówiła idź, bo warto.